Nie ma szablonu, ani nie ma żadnego schematu. Dlatego umawiając się ze mną na konsultację, zawsze będziesz miał indywidualne podejście. Podczas pierwszej z nich wdrażam się w Twoją sytuację, a Ty jednocześnie dostajesz dostosowany do Twojego problemu i do Twoich potrzeb plan działania. Będziesz wiedział, co i kiedy oraz jak zrobić. Średnio taka pierwsza konsultacja trwa około czterdziestu minut. Jest to optymalny czas. Dlaczego tyle? Dlatego, że z doświadczenia wiem, że powyżej pięćdziesięciu do sześćdziesięciu minut zaczynają się ludzie gubić, za dużo informacji na pierwszy raz. Dlatego po tej pierwszej, głównej konsultacji będziemy mieli kolejne, które są krótsze i dostosowujemy się do tego, jak reaguje Twoja partnerka. One trwają różnie, po kilka, kilkanaście minut, w zależności od naszych potrzeb i Twoich potrzeb. Mimo tego, że mam kilkanaście lat doświadczenia w prowadzeniu Was, mam cztery swoje stacjonarne poradnie oraz wydałem książkę o relacjach i mimo tego, że zachowania Twojej partnerki są w miarę przewidywalne, tak Twoje nie do końca, ponieważ pod wpływem emocji będziesz popełniał szereg błędów. Będziemy musieli je korygować i dostosowywać się do aktualnie panującej sytuacji. Od początku, od pierwszej konsultacji, kiedy wdrażam się i jestem z Tobą już w tym problemie, będę Cię prowadził tylko ja. Nie będę Cię odsyłał do żadnych psychologów ani do moich asystentów. Od tamtego momentu jesteśmy w tym razem. Trzymam za Ciebie kciuki i mam nadzieję, że dołączysz do grona tych, którzy odbudowali swoje relacje i na nowo są szczęśliwi ze swoimi ukochanymi. Pozdrawiam Cię serdecznie, Miłosz Barszczak.